Witam Was wszystkich serdecznie. Dużo ostatnio dzieje się w Widzewie Łódź. Zwolniony został trener Myśliwiec, trwają poszukiwania nowego szkoleniowca, a drużyna z Łodzi na samo zakończenie tego okienka transferowego dokonała kilku wzmocnień. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie między innymi o tym, jacy to piłkarze oraz co mogą wnieść do Widzewa Łódź. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie i zachęcam też oczywiście do subskrypcji tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. A teraz przejdźmy już do transferów. Już przed tygodniem do Widzewa Łódź został wypożyczony Peter Therkildsen, prawy obrońca, o którym już wspominałem na tym kanale, dlatego też odsyłam do jednego z ostatnich filmów, w którym troszeczkę opisałem sylwetkę Duńczyka. W ubiegły weekend nowym zawodnikiem Widzewa Łódź został za to Lubomir Tupta, który został wypożyczony do Widzewa do końca tego sezonu, a ta umowa zawiera opcję wykupu. Jest to piłkarz, który może grać zarówno na pozycji napastnika, jak i skrzydłowego. Jest też jedenastokrotnym reprezentantem Słowacji i to nie jest tak, że jakiś czas temu grał po prostu dla tej kadry, teraz już nie jest powoływany, no bo jest, na ostatnim zgrupowaniu w listopadzie był obecny, no i też występował między innymi na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, gdzie wszedł na boisko przeciwko Anglii. Obecnie ma dwadzieścia sześć lat, mierzy metr osiemdziesiąt dwa wzrostu, jest piłkarzem prawonożnym, a jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi siedemset tysięcy euro. Lubomir Tupta ma bardzo bogate C V, no bo w nim między innymi młodzieżowe drużyny Catanii czy też Hellasu Verona. W Hellasie Verona grał też w pierwszej drużynie, do tego szwajcarski Sion, włoską Pescarę, czy też chociażby Wisłę Kraków, w której grał wiosną dwa tysiące dwudziestego roku. Zagrał na polskich boiskach dziesięć spotkań, strzelił bramkę, zaliczył asystę, natomiast furory w Krakowie nie zrobił. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku był zawodnikiem czeskiego Slovana Liberec, w barwach którego w tym sezonie rozegrał dwadzieścia jeden spotkań w lidze, strzelił trzy bramki, zaliczył asystę, czasem grał jako napastnik, czasem też jako skrzydłowy, czasem w pierwszym składzie, natomiast pod koniec tego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku raczej wchodził z ławki rezerwowych. Łącznie podczas całej swojej piłkarskiej kariery uzbierał osiemdziesiąt sześć spotkań w lidze czeskiej, w której strzelił szesnaście bramek i zaliczył osiem asyst. Ma też na koncie dwadzieścia dziewięć meczów w Serie B, w których strzelił dwie bramki i zaliczył asystę. Do tego dołożył dwanaście meczów w lidze szwajcarskiej, w której zaliczył dwie asysty, no i też ma na koncie cztery mecze w Serie A. Jakim piłkarzem jest Lubomir Tupta? No nie jest to taki typowy napastnik, tak jak już wspomniałem wcześniej, może grać też na skrzydle, no a grając jako dziewiątka ma spore problemy z wykończeniem, no bo chociażby w tym sezonie zdobył trzy bramki przy expected goals na poziomie cztery przecinek pięć, no a w poprzedniej kampanii tych bramek było dziewięć przy X G na poziomie dziesięć przecinek pięć, także jest nieskuteczny na przestrzeni dwóch ostatnich sezonów, a gdy popatrzymy sobie na tę kampanię, no to z tych trzech bramek dwa gole zdobył z rzutów karnych, no a ten jeszcze jeden gol to sytuacja, w której minął bramkarza i trafił do pustej bramki, także w takich sytuacjach zwyczajnych, takich sytuacjach normalnych nie jest to piłkarz, który dysponuje jakimś nad wyraz dobrym wykończeniem, nie ma dobrze ułożonej stopy, jeśli chodzi o sam strzał. Jest to jednak piłkarz, który dobrze radzi sobie w powietrzu. W tej strefie boiska wygrywa aż czterdzieści osiem procent pojedynków, co jest naprawdę wyśmienitym wynikiem jak na napastnika. Do tego całkiem sporo pracuje w defensywie, no bo w tym sezonie notuje średnio trzy pojedynki defensywne na dziewięćdziesiąt minut, też średnio dwa przecinek jeden przechwytów na dziewięćdziesiąt minut, no i też średnio trzy przecinek pięć powrotów na dziewięćdziesiąt minut, więc być może chociaż w tych dwóch aspektach byłby w stanie zastąpić Imada Rondicia. Natomiast w aspektach stricte ofensywnych, no jest to jednak nieco inny profil piłkarza. Imad Rondić to był taki typowy target man, no a w przypadku Lubomira Tupty jest to piłkarz szybki, zwinny, z dobrym przyspieszeniem, także ma nieco inne atuty. W tym sezonie jednak nie bryluje w pojedynkach jeden na jeden, wygrywa zaledwie trzydzieści dwa procent z nich, co jest przeciętnym wynikiem jak na piłkarza, który stosunkowo często grał na skrzydle, no a jego celność dośrodkowań też nie stoi na wybitnym poziomie, w tym sezonie wynosi zaledwie dwadzieścia sześć procent. Na jaką pozycję obecnie Widzew go sprowadza? No w zasadzie nie wiadomo, sam Lubomir Tupta podkreśla, że może zagrać na każdej pozycji w ofensywie, podobnie jak pion sportowy Widzewa Łódź. Pewnie takie ostateczne zdanie będzie miał nowy trener drużyny z Łodzi, którego przecież jeszcze nie znamy. Osobiście widziałbym bardziej Lubomira Tuptę na skrzydle, ze względu na to, że jest to piłkarz szybki, który dysponuje dobrym przyspieszeniem. W przeszłości nieco lepiej dryblował, nieco lepiej wrzucał, no a w polu karnym nigdy jakoś specjalnie dobrze się nie odnajdywał, także osobiście widziałbym go na skrzydle, natomiast na pewno to nie jest takie zastępstwo Imada Rondicia jeden do jednego, nawet jeśli będzie grał jako napastnik. Na samo zakończenie tego okna transferowego Widzew Łódź sprowadził jeszcze nowego środkowego pomocnika, Szymona Czyża, który podpisał półtoraroczny kontrakt z opcją przedłużenia o kolejny sezon. Jest to zawodnik jeszcze młody, no bo ma zaledwie dwadzieścia trzy lata, mierzy metr siedemdziesiąt sześć wzrostu, jest piłkarzem prawonożnym, a jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi pięćset tysięcy euro. Szymon Czyż to wychowanek Arki Gdynia, który dosyć szybko trafił do Akademii Lecha Poznań, z której w dwa tysiące osiemnastym roku został wyciągnięty przez Lazio, natomiast we Włoszech się nie przebił. Po trzech latach wrócił do Polski, wrócił do Poznania, a konkretnie trafił do Warty Poznań i po dobrym półroczu w tym zespole trafił finalnie do Rakowa Częstochowa. Na samym początku w Częstochowie był głównie zmiennikiem, natomiast na samym starcie kampanii dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego wywalczył sobie pierwszy skład, natomiast wszystko pokrzyżowała kontuzja. Zerwał więzadła krzyżowe i wrócił do gry dopiero pod koniec sezonu. Na kolejną kampanię został wypożyczony do Górnika Zabrze, aby mógł się odbudować. No i tam było różnie, czasem grał w pierwszym składzie, czasem wchodził z ławki rezerwowych, natomiast pod koniec sezonu wywalczył sobie pierwszy skład, natomiast później, gdy się to wydarzyło. Po rozegraniu kilku spotkań od pierwszej minuty znowu odezwały się więzadła krzyżowe, które naderwał, no i sezonu w Górniku już nie dokończył. Do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku leczył kontuzję w Rakowie. W dwóch ostatnich meczach ligowych był obecny na ławce rezerwowych, natomiast na boisku się nie pojawił. Swój ostatni oficjalny mecz rozegrał trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z Cracovią. Łącznie podczas całej swojej piłkarskiej kariery uzbierał pięćdziesiąt pięć spotkań na poziomie Ekstraklasy, w których zdobył cztery bramki i zaliczył trzy asysty. Ma też na koncie sześć meczów w eliminacjach Ligi Konferencji Europy. No i też co ciekawe, jeden mecz w Lidze Mistrzów w fazie grupowej w barwach Lazio przeciwko Club Brugge w dwa tysiące dwudziestym roku. W czym się wyróżnia? Przede wszystkim jest to piłkarz, który dobrze prezentuje się w doskoku, jest taki agresywny w odbiorze. W poprzednim sezonie wygrywał aż siedemdziesiąt dwa procent pojedynków defensywnych, co było dwunastym wynikiem w Ekstraklasie. Nie jest to jednak taki typowy przecinak, lubi podłączyć się do ofensywy, nie jest piłkarzem surowym technicznie, także jest to taki piłkarz w zasadzie box to box. Jest to jednak zawodnik do odbudowy, trochę w piłkę nie grał, więc pewnie będzie potrzebował trochę czasu, aby wkomponować się do drużyny. No a w kontekście rywalizacji o miejsce w składzie trzeba na pewno poczekać na to, co zaproponuje nowy trener Widzewa Łódź, jaki system wybierze. Natomiast w mojej opinii takiej ósemki Widzewowi trochę brakowało. Jest w Widzewie kilku stricte defensywnych pomocników, jest też w Widzewie kilku takich stricte ofensywnych, takich piłkarzy box to box jest bardzo mało, więc jeśli Szymon Czyż będzie zdrowy, to myślę, że w Widzewie może bardzo pomóc w walce o utrzymanie. No bo po słabym początku rundy wiosennej Widzew w tę walkę o utrzymanie się włączył, zwolniony został trener Myśliwiec, natomiast na temat tego powstał już film na tym kanale, także jeśli jeszcze nie widzieliście, to do niego teraz odsyłam, zapraszam serdecznie. A odnośnie transferów Widzewa, no jest tutaj sporo niewiadomych, w mojej opinii, mając na uwadze, jak prezentuje się ta kadra, ten zespół nie został optymalnie wzmocniony, natomiast być może takim dodatkowym wzmocnieniem będzie powrót Bartłomieja Pawłowskiego, który wraca po ciężkiej kontuzji. Ostatnio już wszedł na boisko z ławki rezerwowych w meczu z Pogonią Szczecin. To jest piłkarz, który potrafi zrobić różnicę w pojedynkę. No a w mojej opinii trochę tego w Widzewie ostatnio brakowało. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat tych transferów. Takie specjalne pytanie do kibiców Widzewa. Czy jesteście zadowoleni z tego, jak przebiegło to okno transferowe w drużynie z Łodzi? Dajcie znać w komentarzach, z chęcią poznam waszą opinię, a ja serdecznie dziękuję wam za uwagę. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subskrybowania tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Za wszystkie łapki w górę i subskrypcje serdecznie dziękuję. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, cześć!